Szkolenia coraz lepszej firmy, takie jak Niewidzialna Przewaga czy Uwolnij Firmę, pozwoliły mi naprawdę rozwinąć skrzydła w tym biznesie i były odpowiedzią tak naprawdę na te wszystkie problemy, z którymi się nimi mierzyłem, bo się okazało, że one nie są wcale jakieś tam wyjątkowo unikatowe, tylko problem, kiedy się dochodzi właśnie do 5, 6 pracowników w firmie, to jest ten etap, kiedy trzeba wdrożyć już inne metody zarządzania, które trzeba po prostu poznać. No i udało mi się to zrobić i ta firma rośnie dalej i mam poczucie, że jestem w zupełnie innym miejscu i zupełnie inaczej mi się pracuje niż wcześniej. W tej chwili mam 8 osób zatrudnionych i wszystkie te osoby są dokładnie na takich stanowiskach, na jakich powinny być. To wszystko było bardzo skrupulatnie planowane i uzgadniane z nimi, tak żeby się dobrze czuli w swojej skórze na tych stanowiskach. To jest pierwsza rzecz. Druga sprawa, że ich obowiązki są bardzo dobrze sprecyzowane, czyli krótko mówiąc wiedzą, co mają robić, nie muszą wracać do menadżerów, nie muszą wracać do mnie z jakimiś problemami, tylko rozwiązują absolutną większość typowych problemów sami i są w tym coraz lepsi.
Biznesowe inspiracje, problem, rozwiązanie i efekty wdrożenia.
Nazywam się Michał Żółtowski i prowadzę firmę MOZO Zarządzanie Najmem, która działa w Trójmieście. Mamy około 150 mieszkań.
Jaki był Twój problem biznesowy?
Moim takim największym problemem biznesowym, przez który przeszedłem, to było jakby zmierzenie się z problemem skali firmy, czyli ona, krótko mówiąc, urosła dużo bardziej niż ja byłem w stanie to udźwignąć. Wiązało się z tym, że mieliśmy już 12 osób, miałem coraz to większe problemy w zarządzaniu tymi ludźmi, nie umiałem tego robić zwyczajnie. Przełożyło się to na ujemną rentowność tego biznesu i widziałem, że się zwijam, a nie rozwijam już teraz dalej, więc musiałem podjąć drastyczne kroki. I te drastyczne kroki wiązały się z tym, że dokonałem takiego resetu tej firmy. Miałem trochę poczucie, że zacznę budować ją od nowa. Usunąłem, no nie większość, no ale połowę klientów około i tak samo pracowników. Wróciłem do dużo mniejszej skali, którą potrafiłem już robić, bo już na tym etapie byłem i zacząłem to tworzyć od nowa. W momencie, kiedy ta skala zaczęła mnie przerastać, to miałem poczucie, że już nie potrafię iść dalej. Miałem taką ścianę, której po prostu nie potrafiłem przeskoczyć. Nie? I to był ten powód, dla którego chciałem wrócić do tego poziomu, który był kilka lat wcześniej. Natomiast dzięki temu, że się szkoliłem, zdobywałem nową wiedzę cały czas, powolutku różne problemy, z którymi się zetknąłem wcześniej, zacząłem rozwiązywać. Nie? I to mi pozwoliło budować na nowo w lepszy sposób.
Jakie rozwiązanie wprowadziłeś dzięki coraz lepszej firmie?
Wszelkie pozytywne zmiany w moim biznesie zaczęły się od tak naprawdę przerobienia na nowo całego procesu rekrutacji, gdzie rozpisałem to bardzo, bardzo szczegółowo, dokładnie, jakich ludzi ja potrzebuję, do czego, jacy oni mają być w stosunku do stanowiska pracy, ale jacy mają być jeszcze w stosunku do mnie, czyli dopasowani do mnie. I zacząłem układać cały proces, zaczynając od tego. Wcześniej myślałem, że to procedury są najważniejsze, bo procedury w firmie są ważne, ale uważam, że nawet jak się ma kiepskie procedury, a ma się dobrych ludzi, to oni tak to pociągną. W drugą stronę, przy najlepszych procesach, jak ludzie nie domagają, to i tak nic z tego nie będzie. Więc wtedy tego jeszcze nie wiedziałem, jak od tego zaczynałem. Nie miałem takiego przekonania jak teraz. Niemniej jednak po tym dużym resecie, gdzie pozbyłem się większości załogi i ta firma się bardzo, bardzo skurczyła i ja wróciłem do pracy operacyjnej, bo ktoś musiał ich w jakimś stopniu zastąpić, zacząłem dobierać sobie naprawdę fajnych ludzi i od tego czasu tą firmę zacząłem budować na zupełnie innych zasadach. Takimi szkoleniami z CLF-u, które naprawdę najbardziej mi pomogły, to była Niewidzialna Przewaga i Uwolnij Firmę. To są de facto podręczniki prowadzenia biznesu z tymi najważniejszymi elementami, o których ludzie najczęściej najmniej wiedzą i są najmniej intuicyjne. Czyli jak dobrać ludzi, jak poukładać ich pracę, jak ich wdrożyć, jak zorganizować to wszystko wewnątrz. Szczególnie świetnym dopełnieniem były w kontekście procesu rekrutacji, który cały czas usprawniam i tam jest coraz więcej rzeczy i on jest tak kosmicznie ważny, że po prostu można nad nim pracować i go ulepszać jest bez końca po to, żeby mieć jeszcze lepsze rezultaty.
Jakie są efekty wdrożenia tego rozwiązania?
Szkolenia coraz lepszej firmy, takie jak Niewidzialna Przewaga czy Uwolnij Firmę, pozwoliły mi naprawdę rozwinąć skrzydła w tym biznesie i były odpowiedzią tak naprawdę na te wszystkie problemy, z którymi się nim mierzyłem, bo się okazało, że one nie są wcale jakieś tam wyjątkowo unikatowe, tylko problem, kiedy się dochodzi właśnie do 5, 6 pracowników w firmie, to jest ten etap, kiedy trzeba wdrożyć już inne metody zarządzania, które trzeba po prostu poznać. No i udało mi się to zrobić i ta firma rośnie dalej i mam poczucie, że jestem w zupełnie innym miejscu i zupełnie inaczej mi się pracuje niż wcześniej. W tej chwili mam 8 osób zatrudnionych i wszystkie te osoby są dokładnie na takich stanowiskach, na jakich powinny być. To wszystko było bardzo skrupulatnie planowane i uzgadniane z nimi, tak żeby się dobrze czuli w swojej skórze na tych stanowiskach. To jest pierwsza rzecz. Druga sprawa, że ich obowiązki są bardzo dobrze sprecyzowane, czyli krótko mówiąc wiedzą, co mają robić, nie muszą wracać do menadżerów, nie muszą wracać do mnie z jakimiś problemami, tylko rozwiązują absolutną większość typowych problemów sami i są w tym coraz lepsi. W wielu rzeczach są dużo lepsi ode mnie w tej chwili już, niż ja kiedykolwiek byłem.
Czy ty też chcesz rozwinąć swoją firmę, zbudować zaufany zespół i iść do przodu? A może podobnie jak Michał Żółtowski chcesz skutecznie skalować biznes i nauczyć się skutecznego delegowania zadań, żeby mieć więcej czasu na podróże z rodziną? Jeżeli tak, to kliknij w link w opisie i dołącz do programu rozwoju coraz lepszej firmy.
Dziękujemy Wam bardzo, bardzo serdecznie.